Y, siema. To ja, Lil Master. Wiem, że nie wkleiłem intro, tylko każdy zobaczył tutaj logo DuRecordera, bo właśnie będziemy nagrywać grę z DuRecordera. Y, którą będzie. Oczywiście. Cofnięcie się do lekko przeszłości. Kto pamięta, jak z panem Dudkiem trzydzieści dwa wykrzyknik nagrywaliśmy właśnie to. Właśnie się dzisiaj cofamy do tamtych czasów. Sorki, jak chciałem tylko sprawdzić, czy mi nagrywa. Bo DuRecordowi do końca nie wierzę. DuRecorderowi, popraweczka. Eee, no okej. Wybieramy sterowanie. Tutaj oczywiście auto. A tutaj może strzałeczki. Start. Gra nam się ładuje, a my rozpoczynamy pierwszą misję. Jak ja dawno w C T S-a nie grałem, to nie gadajcie. Ten, kto kiedyś yy, oglądał Dudek trzydzieści dwa wykrzyknik, pewnie pamięta, jak nagrywałem tam C T S-a z właśnie Dudkiem. Kurde, jak to się robiło, ciekawicie. Drugą stroną. Gaming będzie się pojawiał obok waszej ulubionej serii, czyli vlogów. I z vlogów, i vlogów, i pogaduszek. Gaming też będzie się... Kurde, jak to się robiło? Przecież wiem, jak się zagapiłem. No, teraz idealnie. Powinno być. Yy, a więc tak jak mówiłem, będzie się pojawiały i wasza ulubiona seria, czyli vlogi. I oczywiście też gaming. Stworzyłem sobie takie gamingowe interko, które oczywiście będę wklejał przy niektórych filmikach. A my wybieramy pierwszą misję. Jedziemy może do Hmm. Nie, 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 nie. Tu za daleko. Wybierzemy do Kolno. Bierzemy. Hmm. Powiem wam, że sterowanie w tej grze nie jest jakieś takie jak na konsoli. I to mi się trochę sprzyja. Ten, kto oglądał y, z was Jabsa Bysy Bysychy, jak w ogóle ktoś to pamięta, bo to tam była epoka starożytności, to chyba nikt tego nie pamięta. To było tam jeszcze przed naszą erą, za czasów y, Chrobrego i faraonów. Y, to pewnie pamięta, jak nagrywały y, Minecrafta, Unboxall Patyk i tym podobne. Co może dalej da się znaleźć na YouTubie, jak tego nie usunąłem. A chciałem usunąć. Już wam mówię. Dobra, pamiętam, że to tutaj zielone główienko było, pokazywało paliwko. O, jakie sterowanie. Włączymy sobie światła. Najlepiej na low. Mój tata ciągle jeździ takimi ciężarówkami, tylko z drewnem. A mama w policji. Jakby ktoś z was y, wiedział, jak zmienić zdjątko na YouTubie, bo kiedyś właśnie próbowałem, bo znalazłem bardzo ładne zdjątko, to sami wiecie, co robić. Napisać mi albo w komie pod tym filmikiem, albo po prostu nagrać tam swój kanał taki filmik, jak oczywiście nagrywacie. Ja do tego nie zmuszam. Oczywiście tradycyjnie pod tym filmikiem ma się znaleźć maksymalnie dziesięć łapek w górę, abym nagrał kolejny odcinek właśnie z oto tej serii. Jak nie chcecie tej serii, to mogę coś innego. Yy, jeszcze coś. Mam dla was taki special. Na trzydzieści subskrypcji nagrywam live'a, z czego tylko zechcecie.
Mogę z Minecrafta, mogę z C T S-a, mogę z, z jeszcze tego autobusa. Zapomniałem już, jak to się nazywało, ale mniejsza z tym. Po prostu nagram, z czego tylko chcecie. Ale to dopiero na trzydzieści subów. Lecimy właśnie po to. Jak wbijamy trzydziestkę, piszcie w komentarzach. Tak. A jak nie wbijamy trzydziestki, to piszcie nie. A do trzydziestki zostały nam tylko cztery subiki. Zapraszam też was z takimi pocałunkami do kanału Waterboy i Waterboy dwa, po to kanał sami wiecie kogo. Kojarzycie z, chyba z Dudeka, yy, mojego brata Wiki, Wiki Siki. No i po prostu wbijać. Co? Chwilka. Za niedługo właśnie będziemy kończyć, ponieważ mam taką kolak-, kolację, obiad. Nie wiem, jak to nazwać. Taki dobry jogurt. To jedziemy do tego Kolna i będziemy kończyć. A nie jest już aż jakoś strasznie daleko, to raczej damy radę. Damy. O, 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 o. Nie no. Moja ukochana kamerka, gdzie ty jesteś? O. Pomoc. Yy, słuchajcie. Jeszcze kilka dni temu. Zaraz przyjdę. Jeszcze kilka dni temu miałem dwadzieścia trzy zuby, a teraz już o dwadzieścia sześć. No to jakoś lecimy po tą trzydziechę. Przepraszam. Muszę za chwilę kończyć. Tak mówię. Wejdę do Kolna i kończymy. Jakiś dłuższy let's play nagram jutro, jak tak chcecie. Be, jak nie będzie w domu moich rodziców i nie będzie nic do żarcia. Wtedy to nagram.
sześćdziesiąt parę kilometrów. Może nawet piszę kłą. Po niemiecku. Nie wiem, jak to się czyta. Kolin, coś takiego. Ten, kto ma niemiecki w szkole, to chyba wie. Ja się tylko tam rosyjskiego uczę. I angielskiego. I francuskiego też. Pip, pip, pip. To nie d- dlatego tylko po prostu, wiecie, cenzura. Czy my dobrze idziemy? Chyba tak. Co? Jesteśmy coraz bliżej. Wiem, że nie przestrzegam przepisów, bo po prostu chcę już być tam jak najszybciej zakończyć ten odcinek. I ze względu na to właśnie obiadu kolację. Będę już to kończył. W następnym będę już przytrzymać. No. I będziemy kończyć. Tak jak mówiłem, przepraszam za reklamę. E, tak jak mówiłem, e, dziesięć łapek pod filmikiem nagrywam kolejny odcinek z tej serii. Subujcie kanał, subujcie Waterboya, Waterboya trójkę, Dudę trzydzieści dwa i subujcie też mnie.
Get a little bit of gasoline.
I tak jak kochani mówiłem, to już będzie koniec.
Put a little.